No i drodzy Państwo, zaczynamy pokaz szkolenia piesków. Dowódca grupy wprowadza grupę na teren pokazowy. Za chwileczkę przeprowadzimy działania właśnie pod kątem posłuszeństwa podstawowego, wyszkolenia. Przed Państwem prezentują się przewodnicy z ośrodka K dwa ze Słupska, na co dzień trenujący na tym obiekcie, tutaj właśnie, w tym miejscu. Są tutaj pieski wyszkolone w kategorii posłuszeństwa podstawowego, tropienia, obrony. I jak widzicie Państwo, wszystkie pracują odpowiednio z komendami przewodników. Prowadzone są po lewej stronie. To jest właściwa strona do prowadzenia psa. Też proponujemy spacerować z pieskami, prowadzić je po lewej stronie, wtedy mamy więcej możliwości co do nawet przywitania się i kontroli nad psem. Cały czas jest smycz trzymana w lewej ręce. Takie komendy jak komenda równaj, żeby pies nie ciągnął na smyczy, komenda siad, komenda zostań, komenda do mnie i komenda waruj są wprowadzane właśnie w kursie posłuszeństwa podstawowego, który trwa przez trzynaście spotkań. Każde ze spotkań trwa godzinę, dwa razy w tygodniu przewodnicy trenują w tej kategorii posłuszeństwa podstawowego.
Tamten mały jest, nie? Taki ciemny.
Pieski nie wyprzedzają, idą na luźnych smyczach, łatwiej z takim psem spaceruje się na co dzień, oczywiście.
A ten pani ma
Z komendą noga przewodnicy zawracają, właśnie przeprowadzają pieski z prawej strony na lewą. Mamy tutaj takie rasy jak owczarki niemieckie, owczarki, owczarek belgijski Malinois, który będzie prezentował dzisiaj też działania obronne. Komenda siad zostań i przewodnicy teraz wykonają obejście dookoła wszystkich piesków. Grzecznie oczekują na powrót przewodnika, pomimo bliskich odległości nie próbują się zaczepiać nawzajem. Przy odpowiedniej socjalizacji w grupie pies skupiony jest mocno na komendach przewodnika. Oczywiście w ośrodku K dwa nie trenują tylko psy rasowe, ale również mieszańce, które też są w stanie, te wszystkie komendy są w stanie się nauczyć przy odpowiedniej konsekwencji, przy odpowiedniej konsekwencji właściciela, bo to jest bardzo istotne. I teraz grupa przyspieszyła w tym samym tempie, też nie wyprzedzają, trzymają komendę równaj.
Pani bawi się ten, o ten tak, bo jest no, bo jak mają raz mają uszy, nie? Od walki, to wie pani, on jest dopiero młody, bo ma jeszcze tylko takie sztywne uszy, nie?
Żeby pani się nie odczytał. O.
W ośrodku szkolenia psów K dwa prowadzone są zajęcia z zakresu posłuszeństwa podstawowego, posłuszeństwa wyższego, gdzie wprowadzamy również pracę bez smyczy i reakcje piesków. Pracują grupy specjalistyczne, grupy tropiące, grupa obronna. Są to wysoko wykwalifikowani przewodnicy, tutaj przed Państwem pracujący, biorący udział również w działaniach ze służbami mundurowymi, takimi jak Straż Graniczna, Policja, Wojsko Polskie czy Straż Pożarna.
I ten włochaty, taki co ma drugi sierściaty, to też.
I przed Państwem owczarek belgijski Tajfun. Tajfun dzisiaj będzie też pracował jako pies obronny przy zatrzymaniu niebezpiecznej osoby, przy podjęciu tych działań, przy detonacjach. Teraz prezentuję posłuszeństwo podstawowe, ten zakres. Komenda noga przechodzi z prawej na lewą, przyjmuje pozycję siedzącą. Jeżeli któryś z elementów Państwu się podoba, oczywiście pieski są przyzwyczajone do strzałów i do oklasków. Można śmiało im klaskać, one naprawdę nie mają żadnych tutaj przeciwwskazań. I z pełnym zadowoleniem do przewodnika komenda do mnie i komenda noga. Przechodzi z prawej na lewą i przyjmuje pozycję siedzącą. I owczarek niemiecki Shiro. Bardzo istotna rzecz, przewodnik, który tutaj właśnie przed Państwem prezentuje swoją pracę. Jest to osoba bardzo młoda, to jest czternastoletni chłopak, który dostał się do grupy pokazowej, co trzeba też uwzględnić, że jest to jedna grupa w naszym kraju. Pod kątem właśnie działań i pracy z psami. I zmotywował Shiro do przyjścia. Komenda siad i komenda noga z prawej na lewą przeprowadza. Następnie komenda zostań. Przewodnik przywita się ze wszystkimi. Pies grzecznie oczekuje na jego powrót. Trzyma pozycję siedzącą i zostaje za to pochwalony przez przewodnika oczywiście. Łatwiej jest na co dzień z pieskiem wyszkolonym w posłuszeństwie podstawowym, dlatego że możemy kierować jego ruchami. Podczas kursu również przeprowadzamy krótkie wykłady na temat obskakiwania, co zrobić, żeby pies nie obskakiwał nas, naszych y, gości, którzy nas odwiedzają, jak z nim postępować, co zrobić, żeby nie podgryzał, nadmiernie nie szczekał, czy też w sytuacjach dotyczących agresji psa. Te wszystkie zajęcia właśnie przeprowadzone w ośrodku K dwa przez instruktorów zawodowych Związku Kynologicznego w Polsce z oddziałem w Gdyni, jak również instruktorów
Jakie pani, ale pani inne.
piesków pracujących w służbach mundurowych są tutaj przeprowadzane w kursach podstawowych.
Obraz. Inne szkła są, nie takie jak te.
Ale tam jest fajnie.
I Tequila grzecznie wykonała właśnie zostawanie. Przewodnik wraca na miejsce. Pieski również. Tequila, muszę tutaj nawiązać do niej. Jest to pies ze schroniska, także ten pies niczym nie różni się w swoich zachowaniach od piesków rasowych zakupionych w hodowli. I komenda zostań. Teraz mamy taką formę schodów. Najtrudniej ma ostatni piesek, największa odległość.
Co, jest mi gorąco.
Teraz przewodnicy formują tak zwaną piramidę, czyli taki trójkąt. Te pieski, które są oddalone najdalej, najbardziej muszą trzymać komendę zostań. Ale spokojnie trzymają tą pozycję przy działaniach odpowiedniej konsekwencji przewodników. Przed Państwem pracuje grupa mundurowa, grupa pokazowa Ośrodka Szkolenia Psów K dwa, ale oczywiście w ośrodku też pracują osoby cywilne, trenują z pieskami dwa razy w tygodniu pod, w zakresach właśnie posłuszeństwa podstawowego, tropienia czy też działań obronnych. I Haga prowadzi, jest to owczarek niemiecki w wieku sześciu miesięcy, już przygotowywany do działań pokazowych. I w bliskich odległościach rozbiliśmy teraz grupę. Pieski prawie ocierają się o siebie, ale nie próbują się zaczepiać. Przy odpowiedniej socjalizacji możemy uzyskać takie efekty, nie obszczykują się nawzajem. I komenda siad zostań. Przewodnicy sobie chodzą między pieskami siedzącymi. Przy odpowiednim podporządkowaniu właśnie tak wygląda prawidłowo wykonana komenda siad zostań. Grzecznie oczekują na powrót przewodników. Oczywiście zostaną za to pochwalone, podajemy też psom nagrody, przysmaki, coś co lubią.
Należy też nadmienić, że dzisiaj ze względu, ze względu na wyjazd instruktora do Szwecji, gdzie prowadzimy te zajęcia w Sztokholmie, debiutuje tutaj młodszy instruktor Karolina, która prowadzi właśnie te zajęcia. Brawa dla niej, drodzy Państwo. Ona pierwszy raz tutaj przed Państwem właśnie działa. Po raz pierwszy właśnie jako przewodnik, przeważnie z psem, a dzisiaj zastępuje instruktora prowadzącego zajęcia w Szwecji, w Sztokholmie. Nasz pokaz w kategorii posłuszeństwa podstawowego powoli dobiega końca. Za chwileczkę zostanie tutaj przewodnik z psem obronnym, z Tajfunem, owczarkiem belgijskim Malinois, gdzie wcieli się w rolę niebezpiecznej osoby, a wysyłającym psa właśnie będzie młodszy instruktor Karolina. Za chwileczkę tutaj przed Państwem będzie piesek brał udział w zatrzymaniu tej osoby niebezpiecznej. Dziękujemy bardzo za tą część posłuszeństwa podstawowego. Przewodnicy z pieskami w zakresie posłuszeństwa, które pracowały, teraz udadzą się w bezpieczne miejsce. Będą za chwilkę strzały, proszę się nie obawiać, nie będą za głośne, ale słychać nas będzie mocno. Także jeżeli są tutaj gdzieś pieski, proszę zabezpieczyć. I zwróćmy uwagę też dzieci, gdy są blisko tutaj. Strzały będą bardzo mocne. Przy, tutaj, przy tym terenie, przy tych budynkach może być ten huk niesiony po ścianach i naprawdę będzie to dość silna detonacja w tych warunkach akurat. I przygotowujemy Tajfuna, owczarek belgijski Tajfun, młodszy instruktor Karolina, a za chwileczkę przed Państwem po dwóch detonacjach wystąpi instruktor pozorant Łukasz, który dzisiaj też podejmuje po raz pierwszy takie działanie, tak się akurat złożyło, także brawa dla niego, będzie gryziony za chwilę. Myślę, że będzie wszystko w porządku. I jedziemy. Takie jest uderzenie psa. Także naprawdę nie warto z przewodnikami po prostu tutaj piesków służbowych wchodzić w konflikty. Pies trzyma mocno, z pełną pasją wykonuje swoje działania. Przewodnik spokojnie teraz sobie zabezpiecza psa, osoba nie rusza się. Następnie Następnie zdejmuje z rękawa. Oczywiście Tajfun chciałby zabrać ze sobą ten przedmiot, bardzo mu się to on spodobał. I następuje konwój za niebezpieczną osobą. Gdyby nastąpił atak przewodnika, przepraszam, niebezpiecznej osoby, o właśnie! Także nie warto atakować. Myślę, że nie będzie to potrzebne. Przewodnicy psów służbowych wykonują bardzo ciężką pracę w sytuacjach skrajnych, dlatego też muszą mieć zaufanie do własnego psa. Trzyma mocno. Jest to pies bardzo dynamiczny, występujący najczęściej w służbach mundurowych. Dziękujemy Państwu bardzo co do części obronnej i zapraszam przewodników, wszystkich przewodników, którzy przed Państwem, przed chwileczką tutaj pracowali, prezentowali swoje umiejętności na ten teren właśnie pokazowy, tak? I przed Państwem prezentowali się dzisiaj przewodnicy z Ośrodka Szkolenia Psów K dwa ze Słupska, owczarek niemiecki Kaga, owczarek niemiecki Tequila, owczarek niemiecki Rambo, owczarek słupski, że tak powiem, Django, owczarek niemiecki Shiro, owczarek belgijski Luna, owczarek niemiecki Ares i owczarek belgijski Tajfun z instruktorami, młodszy Karolina, instruktor i Łukasz, nasz dzisiaj tutaj niebezpieczny człowiek, osoba, wcielił się w tę rolę, ale na co dzień on naprawdę jest spokojnym człowiekiem. Dziękujemy Państwu bardzo, opuszczamy plac ćwiczeń. Dziękujemy za zaproszenie Ośrodkowi Doradztwa Rolniczego, z którym ściśle współpracujemy
Tego ma tego papieru, tego bym chciała mieć, tego.
i życzymy miłego pobytu na targach ogrodniczych.
No i tego fajnie, tego co tego. Diabło to fajne, to
Dziękujemy również za możliwość nagłośnienia zespołowi Absolwent, Krzysztofowi Andrzejowi.